Trener Milija Bogicević, Marcus Ginyard i wynik siedemdziesiąt pięć do sześćdziesięciu trzech, czyli to, co dziś najważniejsze i najważniejsze, że Anwil cały czas w grze, cały czas w półfinale, cały czas z szansami na finał. I o te szanse i o analizę dzisiejszego meczu poproszę trenera Milija Bogicewicza.
Dobry wieczór. Dzięki kibicom na wsparciu. Niesamowita atmosfera od pierwszych minut. Bardzo dziękuję swoim zawodnicom, zawodnicom da su docenili tu energię, która przychodziła z widowni. Mislim da, jak widzim tutaj, da smo czterdzieści minut prowadzili mecz, mali pod pełną kontrolą, odnośnie trzydzieści dziewięć minut dwadzieścia siedem sekund dokładnie. Dużo, dużo inaczej smo zagrali nego pierwszy mecz. U drugom meczu smo już se adaptowali, jednak grać bez Szubargi jest, nie jest łatwo, to jest zawodnik, który je był w rotacji, teraz bez Francukiewicza też. Mislim, że będziemy się starać utrzymać ten poziom i rytm gry. Bardzo dobry występ Etowiciusa, który prowadził bardzo dobrze zespół. Mislim do tego, da nie było widać, że Michał Sokolowski jest zmęczony. Myślę, że młody zawodnik wykorzysta każdy swój minut na boisku i Mateusz Bartosz, który jest, zrobił dzisiaj siedem zbiórki, a Sokolowski pięć asyst. Bardzo cieszy to, to jest jaka przyszłość Anwila i, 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 i będziemy, będziemy się starać da, da te chłopaki pchamy w tom kierunku, żeby znali, skąd pochodzą i za jaki klub trzeba walczyć. Dziękuję.
Dziękuję. Marcus, what is your opinion about the game?
Um, I think that today we saw the difference in the game when uh, our energy was higher than Turów's. You know, the past two games, um, I think that they had a little, little higher energy. We fought well, but you know, they, uh, the, the fifty fifty things went their way. And I think today, uh, with our energy, the things were going more, um, our direction.
Czyli tym, co zadecydowało, okazuje się, była agresja w grze, było zaangażowanie w grę. W pierwszych dwóch meczach to P G E Turów e, przy tych e, nieznacznych różnicach, przy bardzo zbliżonej grze, poziomie gry, miał więcej energii, wkładał w grę, więcej agresywności i wygrał dlatego pierwsze dwa mecze. Dzisiaj natomiast ta agresywność była po stronie Anwilu.
And special thank you to the fans for uh, the energy they brought today. And um, once again, we're just excited to continue to play, and we're looking forward to Saturday.
Okazuje się, że tą energię drużynie dała publiczność, która dzisiaj przyszła do Hali Mistrzów. Markus zaprasza na mecz sobotni i prosi o dalsze wsparcie. A ja proszę o pytania od Państwa, jeśli są takowe.
Mariusz Kowalewicz, jeszcze można z Telewizji Kujawy. E, Panie trenerze, stracił pan dwóch zawodników, jednego bardzo kluczowego, czyli Krzysztofa Szumagę i Frasunkiewicza, również bardzo ważnego zawodnika. Musiał pan przemeblować skład. Jak pan to zrobił, że ci zawodnicy praktycznie byli tą samą drużyną, którą oglądaliśmy w trakcie sezonu?
U, u jaką krótszym e, czasu to daje radę, ale ja, ja <laughs> patrzę tro, troszeczkę e, dalej, dalej. Oczywiście, mislim, ja, e, ti zawodnicy, którzy teraz otrzymają szansę, są też byli w grze, nisu byli takie głębokie rezerwy i da nisu w ogóle chodzili na boisko. Mislim da, da e, też każdy od ovih zawodników ima, e, zawodnika ima papire do grania. Brakowało je tego Sejda Hajrića, który dzisiaj zagrał swoje i też pomógł, żeby się ten zespół ustabilizował i, i, i grał na, na tom etapu. Cały czas powtarzam, da e, e, duży problem jest bio, bila pierwsza kontuzja, to je Tetovičiusa, który jest bio takim zawodnikiem, który dzisiaj pokazuje, da może pociągnąć zespół, który tak naprawdę ima swój naturalny spokój, który podaje u, u, u momentima, kiedy jest bardzo ważno mieć zawodnika, który e, będzie z pozycji dwa albo z pozycji jeden uspokoić grze i, i e, zna, znał wykorzystać, odnosno skontrolować przewagę, którą smo mali. Mislim, do tego Mateo je cały czas grał, teraz e, tylko jest jeden problem, da <laughs> Mateo je grał u ovoj sezoni na pięć, grał na cztery, a teraz gra i na trzy. Tak da je to najlepszy swingman u, u polskoj lidze koszykówki, ali chłopak nie marudzi, e, wie, że każdy minut, który dostaje na, na boisku, jest za niego szansa, żeby pokazać. Mislim da też i on sa te pozycje trzy bardzo dobrze atakuje zbirką, także ma swoju jakąś rolę w tym zespole.
Wystąpiliście przeciwko drużynie, która ma dwóch bardzo silnych graczy podkoszowych, czyli Klika i tego drugiego zapomniałem.
Cigeranowicza.
Właśnie. Jak daliście radę, żeby poprzepychać ich w, w tym wszystkim? No bo
My dwa, dwa mecze nich męczymy już.
właśnie.
To jest tak jak Soma, wiesz, ono na spokój, polako, polako, dużo energii nas. Teraz jest kwestia taka, jak my zagramy tego meczu u sobotu. Ako ustoimy z tą energią, jer naprawdę ovaj, i oni teraz muszą biegać za nami. Moi zawodnicy mają pierwsze zadanie, da atakują na całym boisku tych dwóch zawodników, jer mają problem z powrotem do obrony. Mislim da teraz, gdzie będzie większa różnica i przewaga, ten zespół będzie wygrać mecz. Mislim da Jesmo u łatwej przewagi mi, także będziemy je wykorzystać u sobotu.
Dziękuję bardzo.
Czy
Trener gości powiedział, że Anwil jest faworytem, czyli boją się nas, tak? Po dzisiejszym meczu.
Nie, nego oni chcą przerzucić piłku, ciężarę faworyta do nas, który jest bardzo, ale my wiemy, da Turów jest głównym <laughs> kandydatem i e, teraz ta, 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 ta sytuacja, którą smo mi mali sa Asekom, gdzie wszyscy są heroi, jak wygrają, on se obawlja te sytuacje, że po prostu taki ciężar i taka ciśnienie nie pojade na Turów. Turów jest i muszę zdać sprawę, da jest faworytem, ale muszę to na końcu na, nareszcie na, na, na korciu ovaj, pokazać. Myślę, że widać, da je tu jednak fair play, gramy, lepszy, ko, ko będzie lepszy, wejdzie do finale i tu nie ma ni, nic.
Może decydować przygotowanie fizyczne, jak jest w zespole, jak, jak zawodnicy reagują w, ty, w tym półfinale.
Pa ja, ne, ja, ja, ja mislim, że do tej pory nisam imao takiego problema, że e, vidim da u pierwszej kwarti e, niektórzy od zawodników już wyglądają na takie, że ich muszę zmieniać. Nawet Arvydas je u kontinuitetu grał chyba czternaście minut, ile pierwsze, do pierwszej zmiany, a później je już Tony wszedł za niego ovaj, na, na, na kilka minut i znowu on wrócił. Także i on wygląda dosyć dobrze. Muszę mieć pod uwagę, da je on trzy miesiące był poza, poza takim zespołowym treningom, da je indywidualno ćwiczył, to jednak jest różnica od koszykówki pięć na pięć.
Krzysztofa Szubargę zobaczymy w tym półfinale?
Słuchaj, mislim, teraz ne, ne robimo imi, no, ovaj, ne wiem, on, imamo mecz u sobotu, e, ja i s Lapetom i e, z njim ne chcem leksevažić opiniju lekarza. Dla mnie se to liči, każdy robi svoje, da ne bi bilo iznova zamešanje, jakož wiesz, da ja e, natisnemo zawodnika, a da, da još nije przygotowany. Na razie będziemy grać z tym, co jest.
Czy wy czekacie od, na decyzję lekarza, czy po prostu Krzysztof?
My, tak, my obserwujemy tu sytuację, widzimy, da to chodzi dobrą drogą, da jest to, goi se to wszystko jak trzeba i to, i teraz o, ne, ne widzim potrzebu, żeby teraz, ne, na, nie wiem, na, na, zmusić go do tego, a jak będzie, a imamo nadzieję, że będzie tego piątego mecza, wtedy by po, była potrzeba taka jednog zawodnika z energią.
Na finał będzie.
Niestety.
Na finał będzie. Tego życzymy.
Ja myślę, że tak.
Czy jeszcze są jakieś pytania?
Ja miałbym jeszcze do Markusa pytanie, bardziej takie osobiste.
Marcus?
Co czuje, jak musi zejść z boiska? Bo trener mówi, chodź do mnie, siadaj na ławkę.
What do you feel when you have to go to the bench, when coach asks you to come to the bench? This is personal question.
Zawodowcy.
<laughs> Is it tough?
Watch out, watch out, no smart, smart, no smart answer.
Um,
Szczerze?
I mean, it's good. I need to rest, you know. And right now we're, um, you know, without, uh, you know, a lot of players. And so, um, you know, I, I, I wanna be out there for forty minutes, but I definitely, I can't, you know. And so, um, you know, I trust Coach, and, you know, we, we talk to each other. We stay in, um, communication with each other about how I'm feeling. And, uh, it's just something that, you know, we have to talk about out there. But I, I definitely need a rest, and so it's, it's something that's necessary.
Każdy potrzebuje odpoczynku, również Markus. Markus ufa trenerowi, cały czas będąc na boisku komunikuje się z trenerem. E, trener wie najlepiej, kiedy, kiedy należy mu się odpoczynek. Anwil ma w tej chwili wąski skład i tym bardziej każda chwila odpoczynku jest cenna. Markus e, chciałby grać przez czterdzieści minut, ale, ale nawet jeśli zejdzie na chwilę, to wie, że to jest dla jego dobra.
Krzysztof coś panu pomaga? Jak tak ogląda ten mecz z boku, jakieś tam przekazuje uwagi?
Jest. Krzysztof pokazuje teraz jedną dymensję, która jest bardzo celna i właśnie nie będę teraz proszę z, z tym publicznym, to jest, pokazuje taki leadership, znaczy u szatni to, który jest tak naprawdę, może być bardzo celnym u przyszłości njegowej, kiedy będzie grał. To jeden zawodnik, który teraz tak naprawdę pomaga swoim zespolu, przeżywa z nimi, podaje im e, taką energię, da, da wierzy u, u to, że jest można grać i da e, kiedy zrobię dobrą akcję, cieszy się Sławkę pokazywać, da jest z nami cały czas. Mislim, njemu je najtrudnije teraz, ja to widzę, jak on przeżywa, da, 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 da je pierwszy raz na ławci, da nie może grać, a, a da, da patrzy na to, co się dzieje i da by łatwiej mu było rzucić się z tym palcem i to zrobić cośkolwiek, tylko nie siedzieć. Niestety to są też celni momenti da bi doceniał te, tu sytuację, jak to wygląda być na ławce i ile potrzebno to wsparcie.
Dziękuję bardzo.
Dajemy naszym bohaterom odpocząć.
Pewnie.
Dzięki.
Dziękujemy.